No, witajcie, witajcie, witajcie. Mam nadzieję, że Fraps nie będzie robił psikusów i wszystko normalnie się pięknie nagra. I co mogę powiedzieć? Ping, dobra, ping jest 60. Powitam was z tej cudownej, słonecznej wiosny. Za oknem ani grama śniegu. Słońce pięknie świeci, temperatura około 15 stopni Celsjusza, więc jestem szczęśliwy. No ale tutaj widzimy gromadkę trupów spowodowaną czyjąś obecnością. Dobra, ludzie, bo sprawa wygląda tak, coś go rozwaliło. Co? No, auto wyciągaliśmy Filipowi. No już wracam, chwila. Znaczy, sprawy pozagrowe. No, wiecie, rodzina i te sprawy. Wszyscy mnie tutaj. Dobra, wracamy. Pogoda jest fajna, to wszystkich powinno optymistycznie nastrajać. Co ja mogę powiedzieć, że z tego powodu jestem szczęśliwy, jak dawno nie byłem. Jakiś technik się... Chwila, rzucimy tłumokowi. O Boże, pingi szaleją. Rzucimy tłumok. O, nie tak to miało wyglądać. Gdzie jest ten technik? No, on gdzieś musi wyjść w takim układzie. Jak tam był... Ja tam widziałem, menda była. Boże. Czemu to tak tniesz czasem? Ja, jeszcze magazynek pusty. Więc płynność mi strasznie spada. Nie wiem, coś. Ping jest okropny. Zaś teraz sytuacja przy oknach się będzie działo dziwne rzeczy. Wyłączyć, wyłączyć. Dobra, wracamy do... O, tu wracamy. Dobrze, niedobrze, niedobrze. Ale go poharatałem mu dupę. Pali się, pali. A, tylko że ten ma wszystkie te swoje pociski i pancerze. Dostosowanie w takim układzie pojazdy naziemne. Brak ulepszeń tutaj, dostosuj. Mogę coś dostosować?
Wyrzutnia, dobra, dobra, tutaj nic nie mogę zastosować. Funkcja. Wróć. To technikiem w takim układzie będę dziś. Nie, to nie, to nie, to nie, to. O, tak to było. Jakieś coś trzeba poczuć, tak? Trzeba o czymś powiedzieć, bo ja tak lubię gadać. Różne dziwne rzeczy. Często takim nie do końca niepoważnie na poważne tematy. To dziś zajmiemy się niepoważnie poważnym tematem, a zajmiemy się takim drażliwym tematem stosunkach dyplomatycznych polsko-niemieckich. Kim Jong-un a zostawimy w jego Matrixie. I co możemy powiedzieć o polsko-niemieckich stosunkach dyplomatycznych? Znaczy, nie będę tutaj jakiegoś flame'u na Niemców nasyłał, bo nie, naród chyba dobry, nie? Nie mam. Cóż, zrobili kilka głupich błędów w historii. Jezu, jedzie mydelniczka. Jedzie, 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 jedzie. Dobra, chwila.
Ale wiesz co? Nie, bo najlepsze było to,
Nic nie widzę. I jedziemy do przodu. Do przodu, do przodu. I hop. Jest. Chwila ciszy, bo mnie tutaj oczywiście towarzystwo. Wracam. Mam nadzieję, że przerw więcej nie będę miał nieproszonych. Ale to może być co najwyżej marzenie ściętej głowy, bo wszyscy mają mnie w poważaniu. Dobra, wracamy do tych Niemców. Przynajmniej się na nich wyżyjemy. Polejemy flame'em grubo. Czemu nie lubimy Niemców? Bo wywołali dwie wojny światowe. Bo... No nie mów, że jest... Boże, tłumikiem biegam. Tam biega jakaś menda.
Okej. Chwila, chwila, chwila. Się dzieją jakieś dziwne rzeczy. Tam biegła jakaś owieczka. Snajper we mnie mierzy. To są rzeczy, które wiemy na pewno. Nie potrąć mnie. <clears throat> Czemu nie lubimy Niemców? Nie lubimy Niemców, bo wywołali dwie wojny światowe, tak? I też do jednej z tych wojenek słynnych na cały świat. W końcu nazwa zobowiązuje, będzie się trzeba odnieść, stwierdzić fakt, że Niemcy próbują się ostatnimi czasy rozgrzeszać i zrobić z siebie ofiary własnych działań, własnej naiwności, pomimo tego, że naród pracowity bardzo, jednak niezwykle, nie wiem, naiwny. Chyba tak, chyba naiwny i nieco niezbyt perspektywicznie myślący. No i tych pokazem takich ich niezbyt fajnych, miłych działań Niemców, no to na przykład organizacji tych wypędzonych, które bardzo silnie lobbują. Ach, się schował. A ten tam, o, spróbujemy mnie. O kurczę, a ten tak dwójnogiem się próbuje bawić. No i wysiedlenia te wszelkie, wszelakie, coś tak próbują te ziemie nasze, tam Dolny Śląsk, to się tak głównie wykłócają.
Snajper w pobliżu waszych pozycji. Odbiór.
No i oto, no i też ostatnio wyszedł głośny film o nazwie Nasze Matki, Nasi Ojcowie, który przedstawia, to jest taki miniserial, taka szwabska kompania braci. Szwabska kompania braci, no i która pokazuje historię młodych Niemców powołanych do Wehrmachtu. No i w tym filmie, bo Niemcy mają wielką manię drażnienia się z Polakami, jest pokazane, jak to polskie AK jest przeżarte antysemityzmem do cna i nienawidzi Żydów. I wręcz można by powiedzieć, że to my, że no i właściwie naród niemiecki, który niezbyt chętnie chwali się swoimi dokonaniami w dziedzinie historii II wojny światowej, zostawia bardzo dużo pustych luk w swojej tak jakby edukacji. Kurde.
Zostawia bardzo dużo pustych luk. Mam świadomości na temat II wojny światowej. I często te puste luki są wypełniane nie do końca prawdziwym obrazem II wojny światowej, w którym to usilnie próbuje się Niemców wybielić, przedstawić jako ofiary jednego człowieka. Ale jednak fakt faktem, ktoś sprawił, że NSDAP wygrało wybory w latach 30. i miało tą większość w Reichstagu. Kurde, są tam mędy na górze, ale dobra, szybko. No ale chyba go położyłem całkiem skutecznie. Noob pisać nie umie. Owy noob. No i w ogóle Niemcom to taka cecha niemiecka chyba drażnienie się z Polakami. No ale jak to ujął Wązaj, że my Niemców za to bardzo tłamsimy na naszych grach, znaczy oni kupują nasze nie najlepsze produkcje, czyli na przykład ostatni najnowszy Sniper Elite V2, który jest takim szarym średniaczkiem, prawdę mówiąc. Coś się strzela, widzę. Obe się tłuką. Dobra, to jedzie to auto. Ja mam trochę C4. Tutaj obiegnę. Snajper. Trochę go tam poharatałem z tego co widzę. Teraz się pora. Dobra, jej, dobra. To tak dobra, szybko, krótki wniosek i muszę kończyć. Wykorzystujemy, znaczy zabieramy Niemcom pieniądze, kupują, sprzedając im gry City Interactive. Niemcy nas nie lubią i nas prowokują cały czas do jakichś not dyplomatycznych. W ogóle lubią historię przekręcać, tak, to już wszyscy wiemy. I jeszcze takie krótkie stwierdzenie moje własne, prywatne. Niemcy podczas II wojny światowej dostały za mało w dupę. I tym akcentem zakończymy ten wiosenny, typowo wiosenny odcinek o polityce, czego prawdę mówiąc nie powinienem praktykować, by was nie zrażać, a raczej jakieś luźne tematy, czyli na przykład Matrix Kim Jong-una, ale to nie teraz i nie dziś, no i za dużo się nie działo. No i do zobaczenia w W przyszłym tygodniu, tak. A chciałbym też przywitać 19 widza, który w ubiegłym, czy też 2 tygodnie temu kliknął ten magiczny przycisk subskrybuj. A jest w tym zacnym, elitarnym, bo małym gronie. No i do zobaczenia w przyszłości. Cześć.